Cześć, przedstawię dzisiaj włoską pilarkę OleoMac model GS371. Jest to bardzo lekka pilarka spalinowa o mocy w okolicy 2,5 konia mechanicznego. W pudełku znajduje się zestaw potrzebnych akcesoriów oraz metalowe kły oporowe. W tym filmie pokażę, jak prawidłowo zmontować pilarkę po wyjęciu z pudełka, o czym należy pamiętać przy uruchomieniu, szczególnie nowej pilarki. Przypominam też, że przy pracy z tego typu narzędziem należy zachować ostrożność i stosować chociażby rękawice ochronne, których sam podczas tej prezentacji zapomniałem. Na początku przykręcamy kły oporowe kluczem załączonym w zestawie. Następnie zakładamy układ tnący. Określenie kierunku montażu łańcucha jest bardzo proste. Na ogniwie tnącym znajduje się mały ząbek zwany ogranicznikiem. Za nim znajduje się ząb tnący. Podczas zakładania należy zwrócić uwagę, aby zęby były ułożone w tej właśnie kolejności. Prowadnica jest obustronna, więc nie ma znaczenia, którą stroną ją założymy. Bolec napinacza łańcucha podczas montażu musi trafić do otworu napinacza w prowadnicy. Przesuwamy go, obracając śrubą napinacza łańcucha, która umieszczona jest po łatwo dostępnej zewnętrznej stronie pokrywy bębna sprzęgła. Nie dokręcamy jeszcze pokrywy. Zawsze napinanie oraz luzowanie łańcucha wykonujemy na poluzowanej pokrywie. W przeciwnym wypadku uszkodzimy napinacz. Prawidłowo napięty łańcuch nie może w żadnym wypadku zwisać na prowadnicy. Powinien elastycznie przylegać, jednocześnie powinien dać się obrócić bez większych oporów. Podczas sprawdzania stanu napięcia łańcucha zalecam szczególną ostrożność oraz użycie rękawic ochronnych. Po sprawdzeniu napięcia łańcucha możemy wreszcie dokręcić osłonę. Osłonę dokręcamy z umiarkowaną siłą. Dokręcanie osłony na siłę w żaden sposób nie wpływa na poziom napięcia łańcucha, a może uszkodzić osłonę. Wszystko gotowe, można odpalić pilarkę.
Do zasilenia pilarki wykorzystujemy mieszankę benzyny z olejem syntetycznym. Zastosowanie niewłaściwego oleju grozi zatarciem silnika. Trzeba też pamiętać, żeby przygotowaną mieszankę zużywać w miarę możliwości na bieżąco, gdyż w szybkim czasie traci ona swoje właściwości. Najbezpieczniej jest zużyć przygotowaną mieszankę w ciągu 2 tygodni od czasu jej przygotowania. Jednocześnie należy pamiętać, że jeżeli planujemy odstawić pilarkę na dłuższy czas, dobrze jest wypalić całą benzynę ze zbiornika i przechowywać pilarkę z suchym zbiornikiem. Do przedniego zbiornika wlewamy olej do smarowania łańcucha. Przed zimnym startem pompujemy paliwo primerem umieszczonym pod wyłącznikiem pilarki. Wyłącznik posiada 3 pozycje. Pierwszy od góry to stop, po środku jest praca i na samym dole ssanie. Procedurę zimnego rozruchu rozpoczynamy od przełączenia wyłącznika na pozycję ssania. Najbezpieczniej jest postawić pilarkę na ziemi i przydeptać uchwyt nogą, aby pilarka stała stabilnie. 2-3 pociągnięcia na ssaniu poskutkują odezwaniem się silnika. Następnie należy przełączyć wyłącznik na tryb pracy, czyli pozycję środkową. Ponowne 2-3 pociągnięcia spowodują rozruch silnika w trybie półgazu. Tutaj uwaga, bo łańcuch będzie się już obracał. Chwilowe przyduszenie spustu gazu spowoduje zwolnienie półgazu. Pilarka przejdzie w tryb biegu jałowego. Pozycja stop zatrzymuje pracę silnika. Bardziej doświadczone osoby podczas rozruchu mogą przyblokować uchwyt pod udem. Sam rozruch jest bardzo płynny i nie wymaga wysiłku. Ciepły silnik uruchamiamy na pozycji środkowej, nie używając już ssania. Często popełniany błąd to próba rozruchu rozgrzanego silnika na ssaniu, czyli na ostatniej trzeciej pozycji wyłącznika. Taki błąd powoduje przelanie się paliwa przez silnik bez dostępu powietrza i uniemożliwia jego start. W takiej sytuacji należy kolejno przełączyć wyłącznik na ssanie, następnie na pracę, co uruchomi tryb półgazu. Potem w tym trybie należy pociągnąć za sznurek od 5 do nawet 15-20 razy, w zależności od tego, jak mocno zalaliśmy silnik.
Chmura dymu w takim wypadku jest czymś zupełnie normalnym. Po kilkunastosekundowym rozgrzewaniu silnika możemy przystąpić do pracy. W przypadku odbicia pilarki łańcuch zatrzyma się automatycznie. Aby go odblokować, należy ściągnąć dźwignię hamulca awaryjnego w kierunku uchwytu. Podczas cięcia drzewa należy utrzymywać pilarkę na wysokich obrotach. Każdorazowo po zakończonej pracy należy wyczyścić filtr powietrza. Znajdziemy go nad wyłącznikiem pilarki. Można go czyścić zarówno sprężonym powietrzem, jak również myć w benzynie miękkim pędzelkiem. Podczas ponownego montażu filtra zwróć uwagę na śrubę mocującą. Włoska pilarka OleoMac GS371 to jedna z ciekawszych maszyn na rynku i zdecydowanie najlepszy wybór w kategorii cenowej w okolicach 1000 zł. Za te pieniądze otrzymamy pilarkę lekką, stosunkowo mocną i trwałą, gdyż jej silnik oparty jest na metalowym korpusie i kutym korbowodzie. Sam ten fakt deklasuje praktycznie całą konkurencję na rynku. Ja ze swojej strony gorąco polecam.